Przeszkadzały. I co my powiemy ładnie?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Ja chciałam dzisiaj przywitać serdecznie wszystkie babcie, wszystkich dziadków. Żałujemy, że, że tak mało, że tych, których nie ma. No ale mam nadzieję, że nasze przedstawienie się spodoba. Tak?
Tak.
Pierwsze, pierwszą naszą rzeczą, którą chcieliśmy przedstawić, to jest nasza piosenka o Kata...
Karinka.
O Katarynce.
Na uliczce koło kina, odrapanej
No głośno.
oficynce, mieszkał stary kataryniarz, który grał na katarynce.
Rączki.
La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Głośno.
La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Rączka.
Kino wtedy było nieme, babcie małe jak dziewczynki, bo to było dawno temu, kiedy grały katarynki.
Rączki.
La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Katarynka, Katarynka grała starą melodyjkę.
Na.
Na pudełku morska świnka wyciągała Syryjkę.
Rączki.
La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Dziękuję Państwa za uwagę.
Teraz zaśpiewamy dwie piosenki po angielsku dla babci i dla dziadka, tak?
Mamie,
Najpierw powiemy głośno, jak mówimy babcia po angielsku.
Babcia to
To gra, grandma. Głośno.
Grandma.
To śpiewamy. Trzy, cztery.
Grandma, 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 grandpa.
Głośno.
Hello, grandpa. I love you.
I teraz piosenka dla dziadka. Czyli
Grandpa.
Głośno.
Grandpa, grandpa. Grandpa, grandpa. Hello, grandpa. I love you.
Dobieramy się w pary. Filipek będzie z ciocią. Trzy, cztery. Podaj
rękę partnerowi,
potem podaj drugą. Zrób obrocik dookoła, gdy muzyka gra. Stań na baczność,
Stuknij nogą,
potem pokręć głową. Klaśnij dłonie i kolana, niech zabawa trwa. Aha. Jeszcze raz. Podaj rękę partnerowi,
potem podaj drugą. Zrób obrocik dookoła,
gdy muzyka gra.
Stań na baczność, stuknij nogą, potem pokręć głową. Klaśnij dłonie i kolana, niech zabawa trwa. Aha.
Ustawiamy się twarzą do babci i mówimy
Ten pierwszy to nasz dziadziuś, a obok babunia.
Ten
Największy to nasz tatuś,
a obok
mamunia.
A to
To jest dziecina mała, la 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 la.
A to
Moja rączka cała, la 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 la. Uwaga.
I teraz y, schwycimy się za rączki. Schwyćcie się za rączki, Julcia, ale Kubusia. Tak. Już ustawimy się w kółeczko. Ustawimy się w kółeczko.
Będzie fajnie.
Boczek. Hop. Poczekajcie. Filipek, potrzebujesz chusteczkę?
Nie. Ja też nie.
I początek.
Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Do środka. Do góry, do góry. I na dół. Do tyłu. Pięknie. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Do środka. I na dół. Do środka. I na dół, do tyłu. Boczek. Idziemy. Raz, dwa. Raz, dwa. Boczek. Raz, dwa. Raz, dwa. Do środka. I do tyłu. Do środka. Pięknie. Boczek. Idziemy. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Do środka. Do tyłu. Pięknie. Do środka. I już kroczek do tyłu. Boczek. Dziękujemy. To był taniec żydowski, który będziemy razem z babcią i z dziadkiem za chwilę po poczęstunku tańczyć, tańczyć oczywiście, tak? Ustawimy się w środku i powiemy ostatni wierszyk dla babci i dla dziadka.
Dziadka.
Chodź, Filipuś. Super, Filipuś. Babciu.
Dziadku, coś ci dam. Jedno serce, które mam, a w tym sercu róży kwiat.
A
Babciu, dziadku, żyj sto lat!
to teraz czas, żeby wręczyć babci kwiatka. Chwytamy tu. Idziesz do babci, Filipuś, tak?
Takie śliczne.
I guzić do babci.
Na całą
Proszę. Proszę.
Dziękuję.
Babcia,
No.
Kto ma dwie babcie?
No ja wiem, że ma kolce. Widzisz, jakie kolce?
Tylko nie
Tam sobie dookoła rzuciła.
No ja wiem, no ja wiem.
Kubusiu!
A, babcia, nie rób!
Kuba, jeszcze do drugiej babci.
O, dziękuję bardzo.
No.
Proszę.
On jest ostry.
Tak.
Ostry.
Teraz wracamy.
I wracamy. Wracamy jeszcze.
Tak, po laurki.
Ale ładnie.
Mateusz.
A gdzie
Mateusz.
Mati, chodź po resztę.
Julia. Julka. Proszę jedną.
O, moje.
Kubuś. No idź już zanieś jednej babci.
Dla moje?
Tu masz drugą. Jedną jednej babci, drugą jednej. To to jest Filipek.
Kubuś, zanieś.
Zanieś babci. Igoruś.
Babcia Marysia!
A Matiś ma tutaj.
Babcia, to nie ma żadnych
No dziękuję, no.
Dziękuję. Zanieś jedną, a
Babcia! Babcia!
No widzisz, jakie piękne.
Kubuś.
Sto lat Julka, no ślicznie.
Kubuś masz.
Bardzo.
Piąteczka Julka.
Aha.
To da, daj babci dla dziadka genia. Daj, daj babci.
Mówię, to dla babci.
Co jeszcze mamy z prezentów dla babci? Kto powie, co jeszcze mamy za prezent dla babci? Kto pamięta?
Która dla babci Danki, która babci
No?
O, o, o!
Tak. Szkatułkę mamy. Julcia, proszę. Mateusz. Kubuś. Jedna. Jeszcze Kubuś przyjdź po drugą.
Babcia nazbiera dzisiaj prezentów. Dziękuję ślicznie, no daj od razu.
Babcia, jeszcze mam chyba dla ciebie tego, ale mam tam zamknąć oczy.
Muszę zamknąć oczy.
Ale jeszcze jeden dziadek.
O, dziękuję bardzo, jaką ładną, śliczną
A, a to
Kubuś, dwie idziesz zanieść? Idź zanieś. Idź zanieść do babci.
drobinę.
okulary to są.
Zaraz damy.
Babcia,
Oj, dziękuję bardzo.
Dziękuję, Kubu. Dziękuję, ale pięknie.
Proszę już.
Pan będę zbudowała sobie coś, tak?
Filipek, daj babci, babcia da dziadkowi.
Tak.
Dla, dla dziadków mamy takie śliczne okulary.
Ojej, dziękuję, jeszcze jedno okulary.
Julka, Julka.
To okularki, tak? To pójdziemy na ten.
Kubuś, to już zaniosłeś.
Dla okularki dla dziadka.
Mateuszek.
Nie?
Dziadek
No to babcia nie.
Mateuszek. Dla drugiego dziadka jeszcze.
Okulary.
Daj babciom, a babcie przekażą dziad dziadkom, tak? No to idź.
Okulary.
Proszę, daj babci.
Dziadek to na, chociaż na bal przebierańcu.
Proszę, Igorek. Daj babci, babcia da.
Babcia, babcia, okulary.
Co jeszcze? Teraz chodź.
Dla dziadka, tak? Dobrze, przekażę.
Dla babci i dziadka mamy dzisiaj kwiatka. Sto lat babciu miła. Uśmiechem zdobiony, z papieru zrobiony. Sto lat babciu miła.
No i tak jak ja będę mówić właśnie raz, dwa, to klaszczemy raz, dwa. Potem idziemy do, do środka, małe kroczki, kilka kroczków do góry rączki i na dół rączki i do tyłu. I tak dwa razy jest, do góry i na dół i znowu w boczek i znowu idziemy. I ja będę mówić raz, dwa, to wtedy klaszczemy.
No, to się zobaczy.
I do góry.
Wyjdzie w praniu.
Idziemy, idziemy.
No, bo zaraz Babcia pokaże, nie?
Tak. Ja po Mateuszu powtarzam.
Babcia pokaże.
Przede mną jest.
No, pokażę jak.
Idziemy. Raz, dwa.
To nie.
Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Do środka. Rączki do góry i na dół i do tyłu idziemy.
Na Sylwestrze nie byłem, to
Do środka i na dół. I w boczek. Idziemy.
Nie byli na Sylwestrze, to
Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Do środka. Do góry rączki i do tyłu. Do środka, do góry i do tyłu. Boczek. Idziemy. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa.
Julka.
Raz, dwa. Do środka.
Julka. Tańczę.
Do tyłu. Do środka. Do tyłu. Boczek.
Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Do środka. I do tyłu. Do środka. I do tyłu. I boczek. Koniec, dziękuję.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Poprosimy naszą babcię, babciu z tajemniczą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu wiklinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę, całkiem nową, prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Tak,
To jak na skazanie.
Dobra. Trzech wystarczy. Czy wy też chcecie? Też chcecie? Dobra, to wszyscy. Dobra. To ja tutaj zaprowadzę do pierwszego dziecka. To jest pierwsze dziecko.
O nie, to nie.
Trzeba znaleźć.
To jest moja wnusia. A ja mam to dobrze, bo ona ma włoski.
Trzeba pozakładać.
Jej, kochana wnusia.
Bo
To zapraszam.
Teraz ja.
Po kolei.
No to dobrze, że
No właśnie, no. Ale spinkę ściągłaś.
Ściągła, ale warkoczyk został. Bo ja mówię tak jak tamten widać, to bym ja.
No właśnie, stara się, bo tak to by się wiedziało, gdzie stoi wtedy.
No tutaj to będzie ciężko, nie?
Ale i tak.
Troszeczkę.
To ja zaprowadzę.
Nie wiem.
Tutaj następne.
Tu też nie. Tu jest Igorek. Ale no widzisz, nie poznałam.
Patrz, tu jest.
No widzisz. No tak samo widzisz, koszulkę masz i babcia cię nie te.
Buźkę na pobudkę,
Ale ja już nie widziałam, bo pani mi oczka, widzisz, zamknęła.
Dobra, babcia, chodź teraz.
Ale poczekaj, jeszcze musisz się ustawić, dobrze?
No, ustawiamy się.
Pani włoskami to chłopczyk to czy
Tu koszula, tu koszula i nie poznałam. No widzisz, Igorek.
To ładny, ładny chłopczyk. Nie?
Już zaraz wezmę.
Nie chcę obciąć.
Się przyzwyczai.
Wezmę. Tutaj.
W życiu bym nie powiedziała.
Tu jest pierwsze dziecko.
A ja właśnie to bardzo do tego, to jest dziewczynka, a wszyscy na nią mówią, że to chłopczyk. Gdzie tylko szłam? No ale ładny chłopczyk. Nie, nie wiem czemu.
Ten jest.
Ciężko.
No, bo mówię tego, ale mówię, tu koszula tu i tego, no i nie udało się.
Ten pierwszy.
Nie.
Nie?
Widzisz, Igorek, pani też nie zgadza.
Nie babcia, bo tu się nie poznała.
Zapraszamy.
Teraz ja, bo Kuba wołał babci, ale...
No, no czekajcie, ustawcie się na Julcia.
Nie znalazłam.
Tylko bab... Ciocia Asia, tylko babcia Kubusia chyba nie może po włosach dotykać.
Dobrze.
No to też. To, to nie wiem, to tu.
Ja tak się mi wydaje, że tak łatwo.
Ale nie mogę ukucnąć, bo nie będzie nic widać.
To jest Kubuś!
Bo ja byłem tam na końcu.
No widzisz, bo babcia, widzisz, chłopczyk mia, ma koszulkę, ty miałeś, babcia widzisz, no, no nie bardzo.
Może zgadniesz.
No widzisz.
Chodź Igorek jeszcze.
Mam cię.
No,
Mam cię.
To będę tak kierować.
Dobrze, to na drugi raz będę wiedziała.
Musimy też to zrobić chyba na Dzień Mamy, Dzień Taty.
Tak.
Jestem ciekawa.
Tak, tak.
Ale to wszyscy by musieli mieć taki sam strój.
Tak.
Tak, to wtedy...
I po włosach, nie tylko tu tak, tak, nie, bo wiadomo, że po włosach to...
Nie.
To ten jest.
To jest Filipek.
piętnaście po Jeszcze czas.
No.
Po jedenaście godzin.
dziesięć po.
Słońce na niebie, uśmiech dla ciebie, kwiaty w wazonie, dziś święto twoje. Ptaki śpiewają, koty biegają, a nawet kury głośniej gnakają. Dlatego dzisiaj życzę ci, niech ci się milion gwiazdek śni, niech ci radości nie brakuje, niech na twej buzi uśmiech króluje. Dlatego dzisiaj życzę ci, niech ci się milion gwiazdek śni, niech ci radości nie brakuje, niech na twej buzi uśmiech króluje. Ty mnie otaczasz swoją opieką, ty robisz dla mnie wciąż coś dobrego. To ty się troszczysz o moje zdrowie, dziś tą piosenką dziękuję tobie. Dlatego dzisiaj życzę ci, niech ci się milion gwiazdek śni, niech ci radości nie brakuje, niech na twej buzi uśmiech króluje. Dlatego dzisiaj życzę ci, niech ci się milion gwiazdek śni, niech ci radości nie brakuje.